Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Browarnik Tomek. Goszczę dzisiaj w przyjaznych zakątkach Browarni Gdańskiej. Ze mną dwaj piwowarzy tegoż browaru, Bartek Nowak i Emil Bugała. E, jesteśmy tutaj, spotkaliśmy się przy okazji ostatniej nowości e, browarni, czyli polskiego ale, które tutaj mam okazję spróbować, skosztować. No, chciałbym porozmawiać z chłopakami na temat właśnie e, piw z polskich chmielami, na temat tego piwa oraz współpracy e, właśnie e, z PolishHops, czyli z cesarzem polskiego chmielarstwa Pawłem Piłatem. Trochę, mam nadzieję, ciekawych informacji wyciągnę, zarówno od Emila, jak i od Bartka. No i zobaczymy, jak to się wszystko kształtowało. Panowie, co mamy w, tym, w tych naszych szkłach tak naprawdę?
No to jest nasz polski ale. Tak naprawdę nie jest to taka totalna nowość, bo to piwo już było w zeszłym roku, już dwa lata temu. Natomiast to, co się zmieniło, to chmiele, bo poza tymi chmielami, które używamy zwykle do, do, do polskiego ale'a, dostaliśmy też niewielką ilość chmielów eksperymentalnych. I te chmiele razem z chmielem Zula poszły na zimno do leżaka.
No zulę tutaj dosyć bardzo mocno czuć, szczerze mówiąc. Ten chmiel już jest tak charakterystyczny, tak rozpoznawalny, że...
Tak, tak, no Zula, Zula zdominowała, białe owoce.
Słodki owoc, bardzo fajny.
Nam się to kojarzy z melonem najbardziej, trochę gruszki, agrest.
A te, a te eksperymentalne chmiele to co to za chmiele? Możecie zdradzić, czy nie? Czy to jest...
No właśnie trudno powiedzieć, czy możemy.
Mógłbym ci powiedzieć, ale nazwy nawet nie pamiętam. To jest
Tak, to
Rozumiem.
na nazwa robocza tak naprawdę, więc...
są dokładnie cyfry, jakieś literki,
Nazwa robocza, jeszcze...
Dokładnie.
tajne hasła, więc
Jasna sprawa. Jeszcze sam pewnie cesarz polskiego chmielarstwa nie do końca wie, jak to się będzie nazywało.
Tak naprawdę czeka na nasz feedback jeszcze co do tego piwa tak naprawdę.
dokładnie. Mhm. Myślę, że ten film też będzie jednym z, jednym z
Znaczy powiem tak, piwo jest takie fajnie słodkawe, bo to nie jest jakby taka nuta typowa, znana dla nowofalowego chmielarstwa, czyli nie ma tutaj za bardzo cytrusów, nie ma za bardzo tutaj żywicy i tak dalej, ale właśnie jest taka delikatna, fajna słodycz, która przywodzi bardzo takie fajne dziecięce skojarzenia troszeczkę.
z sadem, z owocami, z kompotem y, babci, chociaż no też kompot się źle kojarzy, jeśli chodzi o piwo, natomiast ja bardziej mam na myśli tutaj owoce, takie właśnie domowe, domowe przetwory, domowe owoce z polskiego sadu.
Właśnie.
Y, takie mam też skojarzenia. No i jeśli chodzi o chmiele polskie nowofalowe, no według mnie one są troszkę bliżej, jeśli już mamy się odnosić, to bliżej im jest do Australii, do Nowej Zelandii niż do Ameryki, ale to jest jeszcze coś innego, także to, to też nie jest takie proste skojarzenie. Moim zdaniem właśnie Polskie chmiele wnoszą coś, nową jakość, coś zupełnie innego, czego Amerykanie nie znają, czego w Nowej Zelandii też nie znają, więc myślę, że Amerykanie byliby w szoku, nie?
Znaczy z tego co wiem, to z tego co mówił Paweł, to Amerykanie dosyć mocno poznają jego chmiele.
Byliby zaskoczeni. Tak, tak.
Szczególnie ci z południa.
Tak, no wiem, wiem, że on tam działa, tak jest.
Tam Brazylia, Argentyna.
Brazylia, Argentyna, coś tam w Stanach też się dzieje,
W Ameryce Południowej
Tak.
także, także już, już gdzieś tam ta ekspansja wychodzi, nie?
Powiedzcie mi, jak to się w ogóle zaczęło? Jak się zaczęła wasza współpraca z Pawłem? Kiedy, od czego się to zaczęło? Jak w ogóle nawiązaliście kontakt?
Zresztą to kilka lat temu, jeszcze zanim ja i Emil tutaj byliśmy, to już Tomek Biegański, e, pozdrawiamy oczywiście Tomka, e, on nawiązał współpracę z Pawłem i jakby Paweł, Paweł zaufał Tomkowi, Tomek Pawłowi, jakby wynikła z tego bardzo fajna, e, długoletnia współpraca.
pozdrawiamy. Była taka jedna z premier chyba e, w kooperacji właśnie z Polish Hops i jeszcze z Łukaszem Pawlakiem.
Tak, tak. To też w zasadzie tuż przed moim przyjściem do browarni było, to było takie pierwsze głośne warzenie polskiego ale'a właśnie. To była tak, taka premiera, pierwsza warka z Łukaszem Pawlakiem, też piwowarem domowym, też piwowarem browaru Wilk i, i specjalistą od, od polskich chmieli, tak naprawdę nadwornym testerem polskich chmieli dla Pawła Piłata.
Dokładnie. I nie tylko.
W każdym razie, no, razem Tomek z Łukaszem uwarzyli pierwszą warkę polskiego ale'a, to było dwa i pół roku temu, w kwietniu bodajże, czy albo w marcu.
Kwiecień, marzec.
Także tak się to zaczęło.
Ile takich piw już uwarzyliście na, na, na chmielach od Pawła?
Znaczy w zasadzie większość piw jest u nas warzonych z wykorzystaniem polskich chmieli, więc w zasadzie prawie każde piwo jest na, pols- na Polish Hopsowych chmielach, tak?
Dokładnie. Po, poza, poza amerykańskimi stylami.
Rozumiem.
Pomijając American I P
Mhm.
Wszystko jest na, na polskim.
Y, ewentualnie jakieś e, ortodoksyjne brytyjskie style, które też się u nas pojawiają, to faktycznie praktycznie w każdym piwie mamy. Nasz pils jest bardzo mocno, jeden z mocniej chmielonych piw u nas. No wiadomo, no, o, proszę. I teraz do mnie. Przepraszam.
Jesteśmy w pracy, także cały czas telefony dzwonią, więc...
A ten powiedzcie, z tych nowofalowych chmieli, jakie do tej pory udało wam się wykorzystać w piwach? Bo tak, wiemy, że Zula, ten eksperymentalny, który jeszcze nie ma nazwy, a jakie jeszcze?
Była Izabela, był książęcy. Ehm, Oktawia
Oktawia też chyba była.
Oktawia była.
była, w zeszłym roku nawet mieliśmy single hopa na Oktawii.
Tak, ciemne warzymy z Puławskim.
Eee, dokładnie.
Pils, no Pils to jest, to jest iunga, marynka, sybilla, lubelski, więc tak klasycznie.
Coś tam jeszcze pominęliśmy?
Był Cascade B L też z tych takich e, amerykańsko-polskich.
Tak, tak, też było.
A który z tych chmieli tak naprawdę takie największe wrażenie na was zrobił? Bo ja jestem na przykład fanem Zuli i Książęcego. Dla mnie te dwa chmiele są, tak jak to się mówi ładnie, petarda. One w, w jasnych piwach fenomenalnie się sprawdzają, zarówno w pale ale'ach, zarówno w I P ach, w double I P ach one fajnie grają, jak i też w, do, w dolniakach, czyli chociażby w pilsie.
No w Dolniakach akurat nie testowaliśmy tych nowofalowych.
Szkoda troszeczkę tych owoców takich fajnych z Zuli dawać do pilsa, który ma być jednak taki trochę ziołowo-kwiatowy.
No.
Jednak e, tam mogą być inne chmiele, które, które też, też używamy w dużych ilościach.
No też się obawiamy, że przez te skojarzenia z owocami polskimi gdzieś tam ktoś mógłby to błędnie interpretować jako wadę, jako estry albo coś takiego.
Jako wadę piwa. Mhm.
Więc jakby, jeśli chodzi o pilsa, stawiamy na klasykę, aczkolwiek właśnie ja bym powiedział trochę wbrew trendom, że najbardziej jestem zachwycony lubelskim i marynką dodawanymi na zimno.
Mhm.
To, co one robią w pilsie, to naprawdę jest fenomenalne.
Myśmy tutaj wspominali o, o Nowej Zelandii chociażby, że właśnie polskim chmielom dosyć blisko jest e, chmielom, które rosną właśnie na antypodach. I, i tam, co ciekawe, e, właśnie pils przeżywa jakby renesans. Idąc do pierwszego lepszego brewpubu, e, możemy spotkać na tablicy pięć sześć różnych pilsów właśnie na sześciu różnych, że tak powiem, nowozelandzkich chmielach. Oni się w tym lubują i tak mam nadzieję, że kiedyś coś takiego będzie dostępne też w polskich brewpubach.
Miejmy nadzieję.
Miejmy nadzieję.
No wszystko, wszystko idzie w tą stronę, choć no, może nie wszystko, bo jednak ten rynek piwny się troszeczkę roz, rozgałęził na tradycjonalistów i na takich, bym powiedział, beer geeków nowofalowych, <laughs> żeby nie, wymi- nie wymieniać tej nazwy po raz kolejny, e, tych modnych piw, które są teraz na rynku najbardziej popularne, ale myślę, że jednak ludzie też z czasem będą coraz bardziej chcieli klasyki i, i, i to troszeczkę zatoczy koło, już zatacza powoli.
Znaczy trzeba oddać ce-, ce-, cesarzowi co cesarskie. Paweł zrobił bardzo dobrą robotę, jeśli chodzi o reaktywację zapomnianych gatunków chmielu, e, odmian, nie gatunków, odmian chmielu. E, co chciałem powiedzieć, to się fajnie tak naprawdę rozwija, bo kiedyś tak naprawdę, gdy zaczynała się piwna rewolucja w Polsce, to mieliśmy Marynkę, mieliśmy Sybillę, mieliśmy Lubelski, czasami pojawiała się iunga i tak naprawdę na tym wszystko się kończyło. Teraz tych chmieli jest już chyba ponad dwadzieścia, jeśli nie więcej.
Dokładnie.
Tak naprawdę cały czas, cały czas, cały czas tam Paweł, że tak powiem, eksperymentuje, krzyżuje, tworzą się nowe odmiany, reaktywuje odmiany, które były tak naprawdę na wymarciu i można powiedzieć, że browarnia doskonale się wpisuje w ten trend, jak gdyby pokazuje, że oprócz tych właśnie czterech takich głównych chmieli, które były na rynku od dawien dawna, można zrobić też i pokazać, że są też inne.
I cały czas powstają nowe. No tak, no jakby wynika to mm, zarówno z naszej filozofii, że jednak preferujemy piwa może nie tyle klasyczne, co po prostu Cztery składniki. Nie jesteśmy fanami dodawania do piw różnych rozmaitych rzeczy. Bardziej wolimy komponować piwo ze słodów, z chmieli i bawić się tymi składnikami. Druga rzecz, no też browarnia jako browar restauracyjny i, i cała technologia w browarze i jakby sposób wyszynku piwa, to już są szczegóły, ale po prostu nie pozwala nam na jakieś naprawdę wymyślne, przedziwne, przedziwne piwa. Tak samo goście też raczej oczekują piw bardziej takich pijalnych, stonowanych, bez jakichś wielkich szaleństw i tutaj myślę, że polskie chmiele się świetnie w to wpisują.
Co ciekawe, tutaj czasami, gdy jest właśnie odszpunt nowej warki polskiego ela, to czasami można też spotkać tutaj Pawła, który przyjeżdża na te wydarzenia i który dzieli się swoją wiedzą zarówno z wami, jak i pewnie z klientami.
Dokładnie.
Pewnie przywozi coś nowego dla was, żebyście uważyli najpierw w małej próbce, później pewnie to ląduje właśnie w piwie takim, jaki mamy teraz okazję kosztować. Także ta współpraca zatacza coraz szersze kręgi.
Tak, no Paweł nas odwiedza, mamy też co, co, co roku taką imprezę, e, takie powiedzmy mini chmielobranie, Oktoberfest, e, dożynki piwne e, i też, też zawsze, zawsze Paweł jest zaproszony i, i często nas odwiedzają i wtedy się razem bawimy i, no i sprawdzamy, co nam tam wyszło z, z jego produktów.
Dożynki piwne takie, dokładnie.
Chłopaki także i mnie zapraszają. Ja nie zawsze niestety mogę przyjechać, wiadomo, kilometry, sprawy i tak dalej, ale kiedy mogę, to jestem, tak jak dzisiaj chociażby, też na zaproszenie tutaj chłopaków przyjechałem. Słuchajcie, polskie chmiele wynika z tego, to co mówią zarówno Bartek, jak i Emil i to co ja doświadczam tutaj, robią wielką robotę, Paweł robi wielką robotę, browarnia robi super robotę także, e, można powiedzieć, łączy południe Polski z północą, dzięki czemu tak naprawdę wszyscy możemy spróbować, jak Paweł działa, jak polskie chmiele smakują, jaką robią robotę, jak te piwa są świetne. I naprawdę polskie ale jest fenomenalne. Jeśli lubicie delikatną taką słodycz aromatyczną, to te piwo będzie w waszym guście. Ja serdecznie was wszystkich zapraszam na kufelek tego piwa. Słuchajcie, kończy się, także musicie się, musicie się
Dużo nie ma.
Polecamy szybko.
śpieszyć. No, ja wypiję trochę pewnie, więc uważajcie. Także ubierajcie buty, ubierajcie się cali. Dzisiaj troszeczkę pada i szybciochem na szafarnię do browarni. Polskie chmiele, browarnia polecają, jest ok.
Zapraszamy. Jak zdążycie przed piętnastą, to jeszcze nawet pogadamy trochę.
Szacunek, pozdrawiam serdecznie, do następnego razu.
Do zobaczenia.